Ale widzowie byli zdziwieni. Ale takiego, okej, dobra, to zjem takiego. Dzięki piękne. No niestety, podrzędne kaktusy, bo takie, ale tak. Widzicie, jak osoba homoseksualna albo kobieta je loda, to oczywiście musi go sobie fafować i tak w jedną, w drugą stronę wylizać. Nie, heteroseksualny mężczyzna je loda w jeden możliwy sposób. Nie da się jeść inaczej. Nie wyobrażam sobie jeść inaczej. Muszę zamknąć drzwi, czekajcie, bo... Co to za mały pimpek? To jest normalny. Ach. Ale ja tak zawsze jem, no nie potrafię jeść inaczej. Jezus Maria, jestem zbyt straight.
Mi to zależało. No, jeżeli mi zostały postawione zarzuty, odpowiedziałem. No tak, tak to działa, nie?
Wiem, ale ile można odpowiadać zarzuty, to tak troszeczkę się zrobiło policyjnie.
Boże, jaka czepialska.
Miłość właśnie, banana też tak jecie, że go sobie pakujecie i...
Jaki tatuaż z serii gier zrobić sobie następny wpłacił 10 zł.
Po prostu gryziecie.
King As z serii Tekken czy Vergil z serii Devil May Cry.
Nigdy byłem fanem Tekkena, więc Devil May Cry.
Jezu. Nie, ja uważam, że ta drama na pewno trwa zbyt długo i miała zbyt dużo odcinków, ale cieszmy się z tego, że dobiega powoli do końca.
Dzięki, Michał.
Miejmy nadzieję.
Nie, myślę, że po Cage'u raczej ten, że będzie koniec na Cage'u.
Okej, kiedy...
No i tyle.
Chyba jakoś szybko. Chyba to jest pierwszy Cage z tych wszystkich. Nie wiem, kiedy on jest dokładnie.
No dobrze. <laughs> O, tak chciałam wziąć pod chuja trochę. No dobra, a teraz pytanie,
Miłość to jednak piękna rzecz.
Wilson wpłacił 10 zł. To Wixa Witoria ma kanale D, I, T, E i Wardęga niedawno zaprosił ją na streama niedawno i zaproponował test, by wywiady zrobiła.
A czym się zajmuję? Weźcie na czacie, napiszcie. Dzięki, Karolina.
jak mnie oceniasz jako prowadzącą?
Nie wiem. Nie, uważam, że dobrze, że
Jak ma się cieszyć z loda, jak go opierdalasz 30 sekund? Co to za przyjemność? Wiesz co, ważne, że połykam.
właśnie tak trochę mnie przetyrałaś, ale może odrobinę za długo.
Długo myślisz?
Tak, bo tutaj to...
Jak twoja dama z Konopskim.
Hipokryzja. To masz do mnie pretensje, że za długo dramę, a ty sama ciągniesz tą dramę.
Ja po prostu biorę przykład od swojego szefa.
No to...
No, tak mnie nauczyłeś, to tak robię.
Weź, weź.
Dziękujemy bardzo, to były wspaniałe wywiady. O czym chcesz pogadać?
Ja ciebie na przykład coś zapytam.
Proszę bardzo.
Jak się w życiu układa?
Oj, Sylwester, ty wiesz, ale ogółem bardzo dobrze.
Słyszałem, że jesteś teraz mamą.
Tak, zostałam mamą, ale to jeszcze nie jest oficjalna informacja, więc na razie tak nie mówię o tym, nie pokazuję też i...
A ja mogę to powiedzieć, czy nie?
Nie, no jasne.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Oni teraz powiedzieli, to źle by wyszło, jakbyś straciła pracę po tym wywiadzie, no nie?
Hejka wuja, wpłacił 10 zł. Nie gniewaj się, że tak pytam, ale skończyłam rysować twoją fanboy fusonę, tak jak prosiłeś.
A tak, na Twitterze na przykład, albo na Discorda.
Gdzie ci wysłać? 3.
To jest była dziewczyna Roberta Pasuta. Okej, bo ja w ogóle nie czaję specjalnie, kim ona jest, a oni wspomnieli o Pasucie.
Miłość to jednak piękna rzecz.
To można powiedzieć, że nie.
No i dobrze, Michał, no chłopy tak mają.
Michał wpłacił 10 zł i 1 grosz,
Dzisiaj będzie...
A tak ogólnie to nie wiem.
też takie młody.
Jakie plany na przyszłość?
Mam zamiar rozwinąć się we wspaniałych wywiadach. Jest to mój cel życiowy i to jest to, co bym chciała robić w przyszłości.
No dobra jest dobra.
Nie, tak poważnie.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Bardzo dużą charyzmę ma też w tym.
Żytlichwiarz wpłacił 10 zł. Ja tam sobie pracuję w sprzedaży kredytów w banku i polecam serdecznie codzienne wyzywanie. Jest sympatycznie.
Ciekawe, czy po takim czasie to w ogóle jeszcze rusza człowieka.
Że chcesz dalej kontynuować karierę jako influencerka, czy uważasz, że to...
Jeżeli pracujesz długo.
Nigdy nie byłam influencerką.
Nie, no nie, ale jakby działasz, że wiesz, Instagramy, YouTube'a prowadzisz, live robisz. No teraz wspaniale wygląda, to jest jakaś influenceriada. Chcesz jakby iść w tym kierunku, czy gdzieś tam na bok?
Tak, myślę, że powinnam to bardziej przycisnąć, bo jakby to sprawia, że jestem szczęśliwa i to jest to, się cieszę.
Miłość nie widać.
Szczęśliwa ciebie.
Tak, znaczy, bo miałam takie, wiesz, bo często jest takie coś, że musisz zarobić na chleb i dodatkowo robisz YouTube, no nie? Ale w pewnym momencie zrozumiałam, że jakby YouTube jest dla mnie ważniejszy i pieniędzy może być mniej, ale wolę być szczęśliwsza.
Aha, dobra, rozumiem. Życzę ci w takim razie wszystkiego najlepszego.
I zapytasz mnie, jak się czuję po rozstaniu, czy się pozbierałam?
Wiem, że tak.
Ale widzowie nie wiedzą.
Pozbierać się już po rozstaniu?
Ja pan o to pytał. Tak.
No i bo wszystko bardzo fajnie. Rozwijaj się jako influencerka, wszystkiego dobrego we wspaniałych wywiadach. Zdrowia, szczęścia i pomyślności.
Coś się jeszcze pojawię.
To było trochę awkward, rzeczywiście.
Miłość to jednak piękna rzecz.
No dobre te wywiady robi. W sensie odnajduje się w to jest.
Hello, dobry wieczór wszystkim. Papier zaniesione, przyjęto mnie i mogę się już tytułować studentką kognitywistyki.
Weronika Kasiecjona.
Wpłacił 10 zł i 69 groszy. W lodóweczce chłodzi się likier pistacjowy i pity będzie za zdrowie tegoroczniaków.
No kurde.
Wuja i czatu. D.
No to dobrze dla ciebie.
Trzymajcie się tam wszyscy.
Słuchajcie, czytamy Twittera Agata Fong, czy nie? Au, czy czytamy Twittera Agata Fong?
Miłość to jednak piękna rzecz.
Nie umiem w drinki wpłacił 10 zł. Chciałam zrobić sobie mojito na live. Bylo tak ohydne, że wylalam to chyba nie zostanę barmanka smutek coś muszę zadoworzyć się piwkiem.
Sprawdź sobie tutorial na YouTubie po prostu. Za mało czytamy, tak? Au? Au? Jak au? To róbcie au, ja skoczę do łazienki.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Uczę się do poprawy z historii.
<laughs> Jak wyjdę później, to uciekniecie. Muszę was podtrzymać przed tym.
Wuja, a trzymacie mnie przy życiu w tych temperaturach. Wpłacił 10 zł.
No, okropne są.
Z dobrych rzeczy walnąłem pierwszą dziarkę zatytułowaną Platońskie krzesło. Jest to krzesło.
Pozdrawiam serdecznie, powodzenia. Dobra, sprawdzam na telefonie w razie co? Kontroluję, wypiszcie au cały czas, jak wrócę, czytamy Twittera Fagaty.
Kurwa, przepraszam. O Jezu. Halo? Halo? Ja pierdolę. Dobrze, że tego nie słyszeliście, bo mi zdałem sobie sprawę, że na szczęście było wyciszenie. Jak przeprosiłem, to chodzi o to, że mi mikrofon pierdolnął o ziemię z gigantycznym impetem, bo wlazłem w kabel od słuchawek. Dziwię się, że jeszcze działa po tym, jak zawalił, bo strasznie, strasznie, strasznie mocno walnęło, ale okej, no na szczęście wszystko jest dobrze. Dobra, poruszamy się po Twitterze, więc będę dużo się rzucał na Zoomina. Jak będą jakieś takie momenty chodzenia, to coś potrzebujesz? Jakbyś mogła, no. Wysłać, czy po prostu?
Nie, ja przyjdę.
Dobra, dobra, tylko, kochanie, to weź się tym zajmij, żeby nie przerwać streama już, dobra? Dobra. Jula, dziękuję ci pięknie.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Reżyser z życi wpłacił 10 zł. Jak ktoś nie umie w drinki, to proponuję najprostszy. Szklanka z wódką. I zawsze wychodzi.
Albo polecieć Hemingwayem i po prostu szprycer, no nie? Możecie sobie słuchać szprycerka i popijać szprycerka, tak też się da. Agata...
Miłość to jednak piękna rzecz.
Hej wuja, ostatnio miałem gorszy dzień i zacząłem sobie oglądać twoja serię shitpostu z lutego i szczerze wpłacił 10 zł.
O.
Humor 73 ik. Zmęczenie spowodowane 2 w nocy i pół paczki malborasków to idealne połączenie na poprawę humoru.
Cieszę się, cieszę. Cieszę się, tamta seria naprawdę moim zdaniem robiła robotę.
Polecam wszystkim cieplutko mniejsze 3.
Żałuję, że nie dotarła do większej grupy osób, bo mam wrażenie, że dużo osób mogłoby to jakoś rozweselić, ta głupawka. Agata Fąk. To jest dzisiaj. Ja rozumiem, że mózg może nawalać od ilości teścia, jakiego walisz, ale nie wycieraj sobie mordy tym, że oglądałeś Stew, jak byłeś mały, bo on również nie popiera takich zachowań.
Miłość to jednak piękna rzecz.
A twoja matka zamiast zapierdalać za tobą z kamerą, powinna ryczeć w domu, że zawiodła jako matka.
Szwagier wpłacił 10 zł. Pozdrowisz szwagra Michała i szwagierkę Paulinę.
Pozdrawiam, szwagrowie Michał i Paulina. No i mamy tutaj screen rozmowy ze Stewartem, który się odbył. To jest oczywiście Agata Fąk, to jest Fagata, jeżeli ktoś niespecjalnie się interesuje internetem, gdzie wysłała nagranie jakiegoś TikToka Natana Marconia. No i mamy odpowiedź, zgłoś to. Usunął to. Ja śpię, fatalnie się czuję. Ale to taki TikToker znany. Co to w ogóle za typ? Ja już Stew nie daję rady. Ludzie sobie na za dużo pozwalają. No mało zabawny to be honest, imo po prostu to olać i robić swoje. Ja powiem szczerze, czuję się niezręcznie, że ten screen jest wstawiany, bo to jest takie wyciąganie karty, mamy kontakt ze sobą, plus gość pisze, że generalnie czuje się fatalnie i śpi, a jest wciągany w jakąś taką historię, na zasadzie rozmowa, która ma coś poprzeć. Pozdrawiam, Fonet. I to odnosi się do nagrania, które Fagata zobaczyła i które już wam puszczam.
Nie, nie mamy.
Ty mama mamy szmaty w domu?
Nie, nie mamy.
Idealnie.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Rafał wpłacił 10 zł. Dzwoni baba, ze chce produkt, a produkt niedostępny, a ona, że dlaczego, że jak to proszę mi zamówić, bo ona chce i jeszcze żeby jej rabat dać.
Rabat najlepszy.
Piękne, nie?
Tak czy inaczej, mimo wszystko mam nadzieję, że Nathan kupił ten produkt po namelaniu na niego. Na to bym liczył. No ale generalnie o co tutaj chodzi? Dla osób, które zupełnie się nie odnajdują w sytuacji. Chodzi o to, że ujawniono rozmowy głosowe Fagaty, gdzie mówiła, że do swojej kariery chce się dostawać po popularnym chłopaku. I generalnie można powiedzieć, że wybierała sobie, po którym chłopaku będzie bogatsza, a potem przez długi czas utrzymywała, że oczywiście jest to miłość, niewykorzystywanie chłopaka, bla, bla, bla.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Wszystko gdzieś tam po prostu po jakimś czasie wyszło.
Mosens, jako że moim kwadratem jest radykalny centryzm, wpłacił 10 zł. To jedyne, czego chcę, to zniknięcie Fagaty z internetu na zawsze.
No więc właśnie, Fagata generalnie nie poniosła większych konsekwencji po tym, co zrobiła, jak większość osób interesujących się sprawą wie. Oprócz tego, że wypominali to ludzie, no to chwilę później zrobiła reklamę płatków śniadaniowych, gdzie sama można powiedzieć, pozowała na tle tego planu ABC tak zwanego. Ja wam puszczę jakieś fragmenty, będzie łatwiej. Bo wiem, że u mnie zawsze jest tak, że spora część się nie interesuje takimi rzeczami, dopiero na streamach ogląda.
Siemanko, siemanko.
Siemanko, siemanko. Szukam jakiegoś nagrania, więc to będzie ładnie widoczne.
Ja mam teraz plan B i mój plan B jest taki, że do mnie wypisuje strasznie Stu. A kurwa Stu to jeszcze więcej zarabia niż ten piłkarz jebany.
No bo poprzednim planem był piłkarz Lecha, no nie?
Więc dzisiaj się widzę z tym Stu, a ten Stu jest mniejszy od tego.
Czyli one to się znały jeszcze przed czasem Stu, tak? To są jakieś koleżanki Fagaty?
Coś się stało, nie piłkarza, bo ten piłkarz jest taki, że kurwa, coś się stało, nie mógł mówić, to mi kurwa zamówił taksówkę z Poznania do Konina, to jest 100 kilometrów. I musiałam zapłacić, dołożyć 100 zł na tę taksówkę, bo mi dał za mało hajsu. I teraz mi nie chce jakby oddać tej kasy. Cześć, to chodzi, że mu ciągle przyszedłem przelew w ogóle, a on nie chce tego oddać. No a Stu jest taki miły, że on ma wyjebane, odwołał jakieś tam nagrywki i do mnie jedzie kurwa <laughs> 3 godziny pociągiem do Konina. No więc mam teraz taki plan, że zobaczę z tym Stu i w ogóle. I Stu <laughs> ej, no bo serio, ostatnio płakałam przez to, że ja muszę iść do szkoły i w ogóle i pewnie tak naprawdę zostanę tym architektem, to i tak nie będę jakoś super dużo zarabiać.
Dlaczego odebrałeś, że Agata będzie na mnie obrażona, ale no nie była.
Jeszcze muszę ciężko bardzo pracować. Się uczyć, wiesz ile?
Miłość to piękna rzecz.
Ja się
Typ się na mnie drze, bo jego palec boli od 3 tygodni i czeka na izbie przyjęć, wpłacił 10 zł i czeka już kolejną godzinę, a ja właśnie skończyłam składać innego typa, który rozwalił się samochodem.
Współczuję ci bardzo presji.
musiała uczyć chyba 7 lat. No 7 lat, słuchaj tego. 4 lata magisterki i potem najpierw 4 lata inżyniera, czy coś takiego i 3 lata magisterki. Kurwa, to nie, to 26 lat, 26 lat, takie spoko pieniądze zarabiać. Ja bardzo nie chcę, ja naprawdę płakałam, nie mogę żadnego o co chodzi nawet. No, ale jakiś Stu mnie kurwa wpromował i zarabiałam na jakimś Instagramie czy czymś takim.
O, dzięki.
Cześć, a ja mu się tak podoba, że on mi nawet pisze, że bo ogólnie typiara mnie wykiwała i miała mieszkać w Warszawie, a kurwa ta musiała sobie wynajmować pokój, bo ona jednak nie idzie do tej Warszawy i ta musiała za tyle kurwa pokój wynajmować. Cześć, że ten Stu, to on mi normalnie z tekstem, że on ma mieszkanie w Warszawie i on może wynająć jakiś tak mega tanio, właśnie samy pokój i w ogóle i no on to wszystko dla mnie normalnie zrobi. I to jest mój plan B. Nie mam jeszcze planu C, ale też chciałam jakiś zapasowy plan, bo serio Masza, po prostu, no nie, może będę właśnie aktorką porno, chociaż aktorki porno w Polsce.